Słowo odwieczne zstąpiłeś z tronu jasności i chwały. Wolę odwieczną spełniłeś, ojcowski darze wspaniały. Przyszedłeś w naszej postaci, w oblicze ludzkie odziany, dla szczęścia ludów Twych braci. O Jezu, Zbawco kochany. Ziemia ujrzała oblicze Chrystusa Boga człowieka. Józef, Maryja w zachwycie.
Najpiękniejszych widzę ma zachwyty, otoczona wieńcem swoich słów.
Pan z wami. Moi drodzy, gromadzimy się, aby oddać chwałę naszemu Panu i dziękować za dar wniebowziętej Pani. Wpatrywać się w tę, która uczestniczy w chwale Boga, a jednocześnie towarzyszy każdemu z nas w naszym zmaganiu, w drodze do domu Ojca. Ona, będąca w niebie, jest jednocześnie blisko swoich dzieci. Oddajmy chwałę niebowziętej Pani, Matce Bożej Zielnej i dzisiaj też Gaździnie Podhala, Ludźmierskiej Pani, którą to figurkę dzisiaj poświęcimy. Witam Was wszystkich, moi serdecznie. Witam i górali, witam i górników, wszystkie organizacje i Was wszystkich, którzy otwarci na Boga przeżywamy Jego Paschę.
Tron Twój, Boże, trwa na wieki, berłem sprawiedliwym berło Twego królestwa.
Umiłowani w Chrystusie, gromadzi nas dzisiaj Pascha naszego Pana, pierwszy dzień tygodnia i On, który swoje życie składa po to, abyśmy my życie w sobie nosili. Gromadzi nas miłość. Ale tej miłości zawsze towarzyszy ona, Maryja, nowa Arka Przymierza, wybrane naczynie, najpiękniejszy kwiat, najpiękniejsza z rodzaju ludzkiego. A więc wpatrzeni w nią, jednocześnie razem z nią wpatrujemy się w tego, który swoje życie na chwałę Ojca składa, aby nam życie przewrócić. Wniebowzięta Pani, Matka Boża Zielna, Gaździna Podhala.
Ile imion moglibyśmy nadać Maryi? Ja myślę, że każdy z nas potrafi nadać swoje imię Maryi. Ja mam nie jedno, którą, którymi nazywam moją miłość życia, Matkę, Maryję. Co w Twoim sercu gra, kiedy dzisiaj oddajemy chwałę Bogu, dziękując jej, dziękując Mu za Niepokalaną, za jej wywyższenie do chwały nieba. pierwszego listopada tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku papież Pius dwunasty ogłasza dogmat wiary, potwierdzając tym samym wiarę e, wieków ludzi, którzy w niej widzieli w niebowziętą. Ogłasza dogmat, a więc niepodlegający e, dyskusji e, e, akt wiary, że ona z duszą i ciałem została wzięta do nieba. Do nieba, czyli do miejsca, do którego my wszyscy dążymy. Nie pozostawieni sami sobie, ale wspomagani Niepokalaną. W dzisiejszej Apokalipsie, a więc ostatniej księdze Nowego Testamentu, ukazuje się otwarte niebo i Arka Przymierza. Tą Arką Przymierza nową jest ona, nosząca pod swoim sercem Zbawiciela świata. I ukazuje się ona, zwycięska Pani, odziana w słońce, czyli w Jezusa Chrystusa, Solus Invictus, niezwyciężone słońce. Pod jej stopami księżyc i korona upleciona z dwunastu gwiazd. Liczba dwanaście to w Biblii jedna z liczb wyrażających pełnię, doskonałość. Matka. I rozgrywa się dramat na niebie, bo ukazuje się smok, który pragnie pożreć niewiastę, a ona jest zachowana i pragnie porwać jej dziecko, które ona przyniosła na świat, a ono zostaje porwane do Boga. I rozpoczyna się walka z jej potomstwem. Ty jesteś potomstwem Niepokalanej. I rozpoczyna się walka. Nie czujesz jej codziennie? Nie doświadczasz zmagań, pokus? Zobacz, jak dzisiaj jest podzielona ludzkość. Zaszczepieni, niezaszczepieni, kto kogo zaraża, kto komu przynosi krzywdę, kto za jaką jest opcją i kto za jaką miłością. Nie doświadczasz tego? Kto cię obroni? Kto płaszczem ochroni? Kto powie: dziecko, nie martw się, to ja jestem zwycięska Pani i do mojego syna ostatnie słowo należy. Kto cię obroni?
Do kogo ty przynależysz i do jakiej ojczyzny zmierzasz? Wniebowzięta Pani, Niepokalana, Matka Boża Zielna, Gaździna Podhala. Opowiadałem dzisiaj jedna z pań, iż kiedy przyszła na świat, mama góralka wzięła to małe płaczące dzieciątko, jeszcze w pieluchach będące, i przyniosła i postawiła na ołtarzu. Do Matki Bożej Gaździny Podhala ją ofiarować. Piękne, co? A komu ty życie swoje ofiarujesz? Czy każdego poranka mówisz: mamo, na chwałę Ojca chcę żyć, życie ci moje oddaję, męża, dzieciaki swoje. Zachowaj mnie. Ty, kiedy już doświadczasz chwały, wiesz, co to jest zmaganie, bo sama drogę tą przeszłaś i wcale ci nie było oszczędzone bólu, trudu i cierpienia. Pod krzyżem się zmagałaś i Kościół rodzący się przeniosłaś swoją wiarą. Kto cię obroni? Kto cię zachowa? Taki mocny jesteś? Taki inteligentny? Rozumy świata pozjadałeś? Maryja. I dobrze, że w naszej świątyni ona, jasnogórska Pani, częstochowska nasza, bliznami pocięta jest. Nie oblicze wymaszczone, ale bliznami pocięta. Nasza Matka, grzechami naszymi dotknięta, za dziećmi swoimi się wstawiająca. Kto cię obroni? Kto zjednoczy twoją rodzinę? Kto cię zachowa? Kardynał Wyszyński tak się modlił. Maryjo, najlepsza orędowniczko i pośredniczko u Boga, wstawiaj się za mną, kiedy zmagam się z codziennością, kiedy cierpienie zamyka mi oczy na Bożą obecność, kiedy zniechęcenie odbiera mi nadzieję i wiarę w to, że Bóg mnie kocha. Kiedy moje upadki oddalają mnie od nieba, kiedy zapominam żyć z Bogiem i dla Niego, pozwól mi podążać przez polską ziemię do Bożego nieba. Święty. Mój założyciel, sługa Boży, kardynał August Hlond, założyciel mojego zgromadzenia, na łożu śmierci wypowiada proroctwo: zwycięstwo, gdy przyjdzie, przyjdzie przez Maryję. I pod tymi słowami podpisywał się kardynał Wyszyński i Jan Paweł drugi. A wczoraj obchodziliśmy wspomnienie osiemdziesiątą rocznicę męczeństwa Maksymiliana Marii Kolbego.
Wszystko dla Maryi. Wszystko dla niej. Zdobyć cały świat. A ty dla kogo chcesz zdobyć świat? Dla kogo chcesz go zachować? Ustrzec? Maryja. W tysiąc dziewięćset dziewiętnasty rok, od trzynastego do dwudziestego piątego sierpnia nasilają się walki pomiędzy wojskami polskimi i bolszewicką armią. W zasadzie nic nie jest w stanie obronić Europy przed zalewem komunizmu. Polska w otwartych kościołach modli się dzień i noc. Warszawiacy na Starówce u Matki Bożej Łaskawej błagają o cud, bo nikt ich nie uratuje. piętnastego sierpnia bitwa pod Radzyminem i tam zwycięstwo przychyla się na stronę polską. Modlitwa, wiara, zaufanie Maryi, Matce Bożej Łaskawej. I ta bitwa jest zaliczana do jednych z osiemnastu bitw najważniejszych w historiach świata. Co może matka? Co może wiara? Nie poddawaj się, nie załamuj się, że nie ma wyjścia, że taka opresja, że to już wszystko jest stracone i wątpisz, czy Bóg ma ostatnie słowo. Nie rób tak. Kiedy wszystkim się wydawało, że to już koniec, przekupili straże, postawili żołnierzy, plotka się rozeszła. Niedziela Zmartwychwstania i cud. I On, żyjący Pan. Czy ty w to wierzysz? Dziękujemy dzisiaj Bogu za naszą Matkę. Dziękujemy za wniebowziętą Panią. Dziękujemy za to, że jesteśmy dzisiaj świadkami pokoleń, które doświadczyły cudu nad Wisłą. tysiąc dziewięćset dwudziesty rok, piętnastego sierpnia. Jakie są Twoje zwycięstwa i z kim one są związane i komu zadedykowane i komu zwycięstwo Ty oddajesz? Powstańmy.
Maryjo, wniebowzięta Pani, niepokalana, Tobie po raz kolejny zawierzam tę wspólnotę parafii. Zawierzam wspólnotę polonijną, każdego z nas z osobna. Zachowaj nas, strzeż i sercom naszym udziel łaski odwagi, zaufania w moc Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Niech ta wspólnota stanie się miejscem nowego życia dla tej metropolii. Oddajemy Tobie, nasz Panie, chwałę i dziękujemy Ci za naszą Matkę niepokalaną, wniebowziętą. Amen.
Chcę zaufać Ci, Maryjo, chcę się w serce wpisać Twoje. Chcę Cię kochać, chcę zawierzyć wszystkie życia niebo moje. Chcę zaufać Ci, Maryjo, chcę się w serce wpisać Twoje.
Stąd też pragnę góralom podziękować za ufundowanie tej figurki Matki Bożej Ludźmierskiej, która to będzie na poczesnym miejscu ustawiona w holu kościoła. Dziękuję za przygotowanie bardzo smacznego obiadu, na który zaraz po mszy świętej serdecznie zapraszamy. Cały dochód z, te, z tego wydarzenia górale przeznaczają na naszą parafię, za co im serdecznie dziękuję. Prezes związku chce słówko do nas rzec, więc jeszcze siądźmy na chwilę.
Matko Bosko Polsko, te Ludźmiersko Pani, cieszymy się strasznie, że jest razem z nami. Tyś naszą gaździną Podhala całego, jak też i wybranką narodu polskiego. Ty nam na Podholu, Matusiu, królujesz, koździutkim górolem ty się opiekujesz, pokazujesz wszystkim, w którą dobro droga, wysoko do nieba, do wielkiego Boga. Tak jest prowadziła rodoka naszego, Ojca Świętego Jana Pawła drugiego.
On Tobie, Matusiu, zawsze był oddany, Ojciec Święty Polski, papież nasz kochany. Jak to w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku Tobie koronowali, to biskupi do Ludźmierza wtedy przyjechali. Na tą uroczystości górole się zeszli, co by Twoją, Matuś, figurę oni to ponieśli. Wtedy z Twojej ręki berło wypaść chciało, ale dzięki Bogu nic się to nie stało. Wtedy Karol Wojtyła był wysportowany, przez wszystkich góroli bardzo dobrze znany, bo przecież nos góroli z Podhola bierzmował, to też na Podholu dość często przebywał. Wtedy twoje berło on to chwycić zdołał, do dziś pamięć o tym każdy z nas zachował. Tyś mu, Matuś, wtedy berło przekazała, za piętnaście roków na papieża tyś go to wybrała. Zaraz po wyborach, jak Polskę odwiedził, każdy z nas góroli tą pielgrzymkę śledził. Chciał on, Matuś, Tobie za wszystko dziękować i Twoją dobroć w sercu swym zachować. Jak się w Nowym Targu górole zabrali, to Twoją figurę ze sobą na lotnisko zabrali, bo to Ojciec Święty chciał być blisko Tobie i razem z górolami na lotnisku modlić się do Tobie. Tyś go prowadziła turniami, graniami, choć czasem trudnymi górskimi szlakami. Niełatwo to było jego bacowanie, ale Matuś w Tobie miał też zaufanie. Nie bał się niczego, Polskę wolną widział, za którą to Karol, kardynał Wyszyński we więzieniu siedział. Wierzył bardzo w Tobie, łoba tak zrobicie, że Polskę od komunizmu razem uwolnicie. Tyś go, Matuś, przy tym razem z nami stoła, że nawet przy, powrot, przy przewrocie krew się nie polała. Wielkie za to dzięki wszyscy Ci składamy, bo dzięki Ojcu Świętemu i Tobie Polskę wolną mamy. O tym też Polacy wszyscy pamiętamy i sanktuarium w Ludźmierzu często odwiedzamy. Przy każdym to święcie muzykanci grają, Twoje imię, Matuś, zawsze wysławiają. Ojciec Święty lubił muzykę góralską i tą piękną gwarę naszą podhalańską. Zawsze chcemy chodzić Jego to śladami, co nam ich wyznaczył, kiedy był razem z nami. Teraz w Arizonie miecie tu też chcemy i z całą parafią do Tobie modlić się będziemy. No o Tobie, Matuś, pamięć nie zaginie w całej naszej Polsce i obcej krainie. Do Tobie, Matusiu, modlitwy składamy, o miejsce tam w niebie Boga wyprosimy. Ino pod tym krzyżem, ino pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polok Polokiem. Bóg zapłać.
Pobłogosławić figurę Matki Najświętszej, Matki Ludźmierskiej. Niech ona, która pomiędzy nami jest obecna, wyprasza nam łaskę, abyśmy w drodze do nieba za jej przewodnictwem osiągnęli chwałę zbawionych. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen. Aby one, przypominając nam naszą Matkę wniebowziętą, nasz wzrok kierowały na nią, która poprzedziła nas do domu Ojca, aby jej wstawiennictwo towarzyszyło naszym zmaganiom i wypraszało wszelkie potrzebne łaski. Przez Chrystusa Pana naszego.
Królowej anielskie śpiewajmy, różami uwieńczmy jej skrop, jej serca w ofierze składajmy. Serca bądź nam pozdrowiona, bądź ty zawsze matką nam. Przez Ciebie, o Matko miłości, łask wszelkich udziela nam Bóg, a my Ci oddajem wdzięczności. Jakbyś nie stawiała wszelkich cnót rozlewasz dłoń. Bogu nie będą wzięli.